Szanowni Państwo, siemano kolano, Noyan z tej strony, witam Was gorąco i zapraszam dzisiaj na prezentację nadchodzącej modyfikacji do Medievala drugiego. A mod jest ten naprawdę interesujący, ponieważ skupia się wokół rozbicia dzielnicowego Polski w XIII wieku. Co jest jeszcze ważniejsze, to fakt, że oczywiście tworzy go potężny Polak, niejaki widz kanału Szwagier Jakub. Chwała Ci za to, kolego. Szanowny kolego, koleżanko, zapraszam na potężny Instant Gaming po potężne ingerencje Total Warowe i nie tylko. Rzecz jasna linka znajduje się poniżej w opisie. No i dodam od razu, że jeszcze tego moda nie ma. Gram obecnie na plikach, które cały czas jakby są, wiecie, tworzone. Jest to dostęp przedpremierowy, gdzie kampania za bardzo nie została jeszcze zaprojektowana. Głównie Szwagier się skupił przede wszystkim na jednostkach, których jest dużo, bo frakcji mamy 28 plus Mongołowie, z którymi jeszcze nie do końca wiadomo co będzie. Myślę, że fajnie aby byli, bo wiadomo, że jeśli mamy 1236 rok, no to tam za parę lat pod Legnicą powinni się ci państwo wyznawcy Tengriego zjawić <laughs> z nie do końca przyjaznymi zamiarami. No i każda z frakcji ma 52 jednostki, bardzo dużo. Część z tych jednostek jest z podstawki, ale znaczna większość to są nowe jednostki, dlatego Fajosko będzie zdecydowanie pośród czego wybierać. No to co? Zaczynamy, pokażę wam mapę, bo ta już jest jako tako zrobiona. Mniej więcej w sensie w kwestiach wizualnych, generalnie tu jeszcze nie ma opisów i tak dalej. Zapytacie, kiedy mod wyjdzie? Ludziska, nie wiadomo, serio. A, przepraszam, 1247, to mi się pomyliło. Wydawało mi się, że 36, nie wiem, coś źle musiałem spojrzeć. Nie wiadomo, kiedy to wyjdzie. Myślę, że najpierw, tak też Szwagier Jakub powiedział, prawdopodobnie wyda wersję z samymi bitwami, a no, na kampanię poczekamy nieco dłużej, ale nie jakoś drastycznie, dlatego że ten mod raczej ma wyglądać jak któryś z dodatków Kingdoms. Na zasadzie niewielu nowych skryptów, styl z podstawki, tak samo styl jednostek, myślę, że też styl AI, styl poziomu trudności. To będzie takie domowe, mediewalowe, klimatyczne, ale są też plany na wprowadzenie powstań pruskich, na zjednoczenie zakonów, mamy tutaj krzyżacki oraz liwoński, na Unię Kalmarską i być może zjednoczenie Polski. Mod ten się też nazywa, tego nie powiedziałem, Corona Regni Poloniae Fragmented Realm. To co? Zaczynamy, ludziska. Może nam też w menu skraszować i skraszuje pewnie ze 3 razy, ponieważ ten mod, jak i wiele innych, ma ten problem, że jak się wybiera zbyt wiele frakcji, no to wywala błąd i no musimy na nowo odpalić. Ale okej, zaczynamy sobie. Na górze jest Opole, mamy Czernichów, Smoleńsk, Riazań, no też dużo jest tutaj ruskich ksiąstw, no wiadomo, że są to tereny generalnie polskie, ale też jest Bałtyk, no i Ruś, będzie co podbijać na pewno. Turów, Wielkopolska, przepotężna, Zakon Krzyżacki, Litwa, Dania. Litwa ma jednostki bardzo świeże, bo dosłownie mod jest stworzony nieustannie. No i chyba jednostki Litwy dostały update jakoś, nie wiem, ze 2 dni temu, dlatego no na bieżąco wam to pokazuję. Republika Nowogrodzka, Kraków, czyli Małopolska, Crash przy tym, a więc raz jeszcze Małopolska, czyli Kraków, Mazowsze, Cesarstwo Niemieckie, mamy także Norwegię, do tego Szczecin, Szwecję, Brandenburgię, Kujawy, Śląsk, Kalisz, Bohemia, Czechy, Czersk, Włodzimierz, Perejesław, mamy Galicję, Wołynię. Co ciekawe, jednostki tej frakcji, Opola oraz Szwecji, być może jeszcze będą miały jakiś rework graficzny, bo ich kolorystyka, co też już tutaj widać, jest dosyć zbliżona. No i właśnie pytał mnie szwagier Jakub, czy według mnie no, nie są zbyt podobni do siebie. Oczywiście wy możecie w komentarzu pisać jakieś tam własne sugestie. Myślę, że autor moda no, na pewno rzuci na nie okiem. Dobra, Zakon Liwoński, mamy Połock oraz Pomorze. To co, kampanię sobie odpalmy na przykład jako Kraków, jako potężna Małopolska. <laughs> Haha, husarze. Dobra, są to oczywiście jednostki pod tier wczesny, średni i późny, więc nie jest to kampania tylko na jakieś tam, załóżmy, 20 lat w grze, tylko taka, no myślę, że, znaczy nie wiem w sumie nawet ile jest tur na rok, bo to jeszcze nie jest jakby zaprojektowane, ale myślę, że nie będzie nudy. No i co się rzuca od razu w oczy, drodzy Państwo, to ilość wiosek. Wiadomo, w podstawowym medievalu, kiedy na mapa skupia się wokół Europy, no nie ma niestety miejsca, nie ma limitu osad, który pozwalałby dodać tyle wiosek, a jedynie skupiało się to wszystko wokół tych osad większych, bardziej istotnych. A tutaj co? Mamy Olkusz, mamy Zator, patrzcie, Bochnia, Wiślica, tak dalej, Konin nawet mamy, Gniezno, no wszystko to jest malutkie wioseczki. Na pewno to jeszcze będzie sporo różnych zmian, ale no na ten moment seria mapa jest fajna i co mi się bardzo podoba, co uważam, że jest genialne i nada smaczku strategicznemu, to oczywiście te duże rzeki, bo dzięki temu jednostki będzie można transportować za pomocą okrętów, nie tylko drogą lądową, no to jest kolejny fajny element strategiczny, a że rzek w Polsce wiadomo nie było, tylko kurczę, nie było tylko jednej rzeki, no to wybór jest całkiem konkretny. Co jest interesujące, to to, że mamy tutaj na terenach Niemiec takie właśnie tekstury. No te tekstury są ogólnie z dodatku Teutonic, ogólnie mod jakby na tym bazuje, ale no mapa jest zrobiona na nowo. W każdym razie mi się wydaje, że troszeczkę są one takie zbyt ciepłe. Nie wiem, czy one wam też nie zajeżdżają taką Azją mniejszą? Mi tak może minimalnie, no bo no tutaj na przykład jest dużo bardziej zielono, europejsko, ale z kolei gdyby wszystko było takie jak tutaj, no to nie wiem, też nie byłoby zbyt ciekawie. Dobra, Skandynawia, Dania, tak dalej. Proszę bardzo, mamy Norwegię, no jest całkiem spory kawał Szwecji, jakieś tam małe skrawki w Finlandii, nieskolonizowane. Tutaj Duńczycy mają swoje kolonie w Rewalu, Zakon Liwoński, Zobacz to, kurde, z północ zakonnicy, tutaj jeszcze też zakonnicy, no myślę, że Litwa <laughs> będzie miała niełatwą przeprawę, no i cała masa przeróżnych ruskich ksiąstw, a Mongołowie obecnie są tutaj. Malutka horda wściekła, która z pewnością ruszy z pieśnią na ustach na ruskich, no i na Legnicę. Dobra, to co? Myślę, że możemy teraz pokazać jednostki, bo tutaj nie ma za dużo do gadania. Zresztą jak wam teraz pokażę, no nie ma jeszcze jako tako tych budynków zoptymalizowanych, nie ma jednostek pododawanych. Nie ma co, skupmy się na jednostkach w aspekcie wizualnym. To jeszcze pokażę wam kartę jednostek, bo te też są interesujące, ale nie w pełni skończone. Mamy na samym początku Małopolskę, proszę bardzo. No widać, że styl mediewalowy, bardzo elegancki, schludny, sympatyczny. Mamy Nowogród, a no i między innymi właśnie tutaj widzimy, że są te braki kart. Ale no, są tacy goście, w ogóle weź mi wywal, kurczę, chociaż jazda kozaków może być fajna. Bo powiem, że mi się bardzo podobają jednostki ruskie, serio, jakoś tak wydają się być ciekawe. No jest ich też dosyć, dosyć sporo, szanowni państwo. Następnie bierzemy sobie oczywiście Mazowsze, innych Polaków. Z tego co zauważyłem i wydaje mi się, że taki ma właśnie styl Szwagier Jakub, no to jednostki Polski głównie różnią się kolorystycznie. To znaczy mamy powiedzmy ten sam odpowiednik włóczników zbrojnych z włóczniami, ale Mazowsze ma nieco inne barwy. No i wydaje mi się, że chyba jest to całkiem spoko rozwiązanie, no bo no, ciężko będzie wykminić taki duży roster jednostek dla każdej frakcji, żeby się one drastycznie różniły. Chociaż na upartego zawsze może wziąć jakiś tam, nie wiem, kurczę, mazowszańskich piekarzy, co nie? Co tam wyszli z piekarni i tak dalej, wściekli, że Mongołowie im zrabowali ich towary, jeśli chcą zemścić, jak najbardziej też takie coś mogło być. Dobra, teraz Czernichów, okej. I jeszcze mamy Szwecję. No to ta kolorystyka niebiesko-żółta, rzecz jasna. O kurde, Szwecji nie wybrałem. A czemu? No to wybiera przy was, żeby nie było. Proszę bardzo, coś takiego. No Szwecja też jest dosyć, wam powiem, ciekawa, dosyć sympatyczna. Okej, to mi wrzuć i to, no i możemy zacząć prezentację. Bardzo ładny ekran ładowania, to mi się też naprawdę podoba, rewelacja. Drodzy Państwo, no co tu dużo mówić, potężna Polska przed Wami. Warto wspomnieć, że zarówno frakcje polskie, jak i Szwedzi mają unikatowe tarcze z grafikami rodów poszczególnych, a więc ciekawa sprawa. No i nieco zmodyfikowałem frakcję, którą wam pokażę, bo też się trafiła mgła i to niezbyt ładnie wyglądało, dlatego raz jeszcze skomponowałem tę armię nieco staranniej przy okazji. No dobra, mamy, zobaczcie, takich oto jeźdźców. No styl mediewalowy, ale no kurde, serio fajna sprawa, nie są przekombinowani, Jest okej, jest okej. Jak ktoś lubi podstaweczkę, to na pewno mu to też przypadnie do gustu. A myślę, że zdecydowanie przypadnie. Spieszeni polscy szlachcice. Oho, zobacz to kolego. To już mamy takich ciężko zbrojnych. Widać, że jest to jednostka tam tieru trzeciego, czyli late, późniejsza. Tutaj miecznicy, Chivalric Knights, bardzo fajne hełmy. Okej, i jeszcze z przodu kusznicy. Lubię jednostki łuczników. Zauważyłem, że większość frakcji ma Retinue of Longbowmen, bardzo dobrą świtę Longbowmenów i naprawdę jest konkretnie, więc ciekawie. Dalej mamy Galicję, Wołynie. Oho, no i oni, to jest taki troszeczkę miks wschodu i zachodu, co nie? Pateras, kurde, tacy oto łucznicy, piechota. Teraz sami możecie powiedzieć, jak to się faktycznie ma. W ogóle wezmę tutaj muzykę. A, ten bug, jak coś stoi po mojej stronie, tutaj nie martwcie się, w grze tego normalnie nie będzie. Po prostu nie chce mi się grzebać w plikach, żeby to naprawić, bo jest to dosyć takie specyficzne. Ale mam to pierwszy raz przy tym modzie, natomiast autor tego nie ma, to tylko i wyłącznie u mnie jest. Dobra, muzykę wyciszę po podstawie własną, najpewniej w bitwach. No dobra. Jak wam się podobają? Fajnie, nie? Są sympatyczni, kurczę, dużo tego jest, naprawdę, dużo tego jest. Nie wszyscy się zmieścili, żeby w jednej prezentacji ich pokazać. Tutaj włócznicy na koniach. Dalej mamy, chyba to będzie Mazowsze, prawda? Tak jest, Mazowsze. Oho, nieco więcej białego, a mniej czerwonego, w przeciwieństwie do Małopolski, jak widać. O, miecznicy. Kawaleria. Rwą się do walki, do boju, mężni Polacy. No, jestem serio ciekawy, jak to jest zbalansowane, czy faktycznie ten mod nas pociągnie. No myślę, że na pewno znajdzie wielu fanów, no bo kurde, no ludzie. Rozbicie dzielnicowe, drodzy państwo, drodzy państwo. To myślę, że też jest fajny scenariusz na kampanię w Hot Seacie, bo wiecie, z reguły jak się na przykład gra na Stainless Steel, no to może ktoś grać Szwecją, ktoś inny może grać Mongołami, no to wiadomo, że frakcje są od siebie bardzo oddalone. Tutaj, no nie do końca. O, mamy Czechów tak a propos. <laughs> Jakie fajne mordy, kurde, mediewalowskie, piękne. To zależy takim Mount & Blade'em Warbandem, ona też jest dosyć podobny do Medievala styl w sumie graficzny, jeśli chodzi o twarze postaci. No i wracając, jak się gra Hot Seata na Stainless Steel, no to jeden gracz może grać Szwecją, albo Szwecją, Szkocją, innym Mongołami, no i jest daleko. Tutaj, no jakby nie było, frakcje są dużo, dużo bliżej siebie. Patrzcie, tacy kolesie, takie fajne, kurde, zając na tarczy. Kawaleria, okej, rycerze spieszeni, bardzo ładna frakcja. Ja powiem, że nie wiem, czy Czesi mi się nie podobają najbardziej, bo naprawdę są, te ich kolory są zarąbiste. Taki ciemny czerwony, dużo białego, dużo takiego też brązu. Naprawdę ładni są bardzo.
Oho, super są. Tu jeszcze mamy taką jednostkę elitarnych w gotyckich pancerzach. I następnie widzę chyba Szwecję albo Opole. To będzie... A, przepraszam, Nowogród. Tak, jest to oczywiście niedźwiedź. Niedźwiedź północy. Mroźny. Jak się wybudzi, to lepiej, żeby się nie wybudził. Dobra, tutaj kawaleria nowogrodzka. Mają też jednostki kozaków, ruscy ogólnie. Są kozacy strzelcy, to są tacy bardziej europejscy arkebuzerzy, ale są też kozacy z arkebuzami. Tutaj miecze. Mamy lepsze miecze w lepszych zbrojach. Kawalerię, już taką fajniejszą. Tutaj ci z berdyszami. Oho, i łucznicy. Jakie modele łuku? No, sympatyczny, sympatyczny. <laughs> Ja na te łuki bardzo zwracam uwagę zawsze. Longbowmeni, to jest właśnie ta świta, o której wam mówiłem. Retinue of Longbowmen, czegoś tak. Tutaj tacy łucznicy, a tych już chyba pokazywałem. Dobra, przewijmy nieco dalej. Zweihanderzy. No i spoczko. Co następne na nas czeka? O, są ci ludziska chyba kozacy. Tak, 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 w tych czapeczkach ruskich. Takie biedne chłopy. Tu mamy Czersk. To będą następni Rusini, zdaje się. Tak jest, tak jest. Pikinierzy, okej. Tutaj kusznicy. No troszeczkę takimi rydokami z Warbanda, co nie? Dają taki vibe, bo tam też wiadomo, była piechota z bronią drzewcową, kusze i tak dalej. Fajnie się mi grało, bardzo fajnie. Miecze. Ładne kolorki, fajne. Też chyba Walia ogólnie na dodatku Brytania ma dużo właśnie zielonego, białego i chyba tam jeszcze jest czerwony, co nie? Jakoś tak. A mogę się mylić, ale wydaje mi się, że Walia też ma właśnie podobną kolorystykę. Ciężka kawaleria. I ostatnie dwie frakcje zostały do pokazania. Proszę bardzo, to jest Szwecja. No i co, czy według was teraz ta Szwecja nie jest zbyt podobna do Galicji Wołyni? Mi się wydaje, że nie do końca, bo jednak u nich jest ten inny styl, taki widać, że zachodni, północny, prawda? A tamci to taki bardziej wschód. To troszkę no, tym wschodem bardzo zajeżdżają. Wydaje mi się, że nie. No, jest niby też ta żółć i błękit, ale tam trochę to chyba jest inaczej stonowane. Cofnijmy się na momencik. No nie, no inaczej, inaczej. Chociaż w sumie, jak się patrzy na nich, może trochę, nie, myślę, że na pewno troszeczkę przydałby się jakiś remake, ale nie taki drastyczny, co nie? No bo najważniejsze, że same modele jednostek jednak no nie dają po sobie poznać, że to jest Szwecja, prawda? Że to nie jest... No, po modelach od razu można rozróżnić, że mamy do czynienia ze Szwecją, a nie z Galicją. Kawaleria, też są te tarcze eleganckie, bardzo fajne. Tutaj ciężko zbrojni halabardnicy, no i jeszcze ciężkie włócznie.
Oraz łucznicy. A tutaj mamy Litwę. Świeżutka frakcja. Oni to za to kolorystycznie Francję zajeżdżają, co nie? Znaczy to też pasuje do Litwy oczywiście, ale no wiadomo, taki czerwono-niebieskie jednostki, mocno francuski styl. Dobra, o kurde, ci mocni, tutaj najemnych chyba Tatarów wziąłem, no właśnie, Tatar Lancer z podstawki jednostka. Możliwe, że mi się też niechcący jakaś jednostka najemna przedarła, która występowała. Za co z góry sorry, ale no z moje obeznanie z Medievalem podstawowym nie jest zbyt duże i powiem, że no nie jestem w stanie, tak jak powiedzmy w przypadku Attyli, oszacować do końca, co jest nowe, a co było w podstawce. No dobra. Tacy o. No i tak się by to prezentowało. Myślę, że projekt ambitny. Warto wspomnieć, że robi go jedna osoba. Z tego co wiem, to na razie nie poszukuję jakichś tam osób do pomocy. No i wydanie ogólnie pierwszej wersji z bitwami wydaje mi się, że nie jest jakoś drastycznie odległe, ale na tą kampanię ja tutaj od siebie zalecam cierpliwość, chociaż no, nie wiadomo, ale no często tak właśnie jest, że kurczę, no, ta kampania najwięcej czasu zajmuje, bo trzeba zrobić też balans i to wszystko, no i wyeliminować bugi, które się na drodze pojawiają. To wszystko może być problematyczne. Piszcie, co o tym modzie sądzicie. Dodajcie oczywiście otuchy szwagrowi Jakubowi, żeby tam nie stracił motywacji, bo robota jest znakomita. W razie czego link do mojego Discorda znajduje się w opisie i tam jest kanał Medieval, na którym na bieżąco szwagier Jakub wrzuca chociażby screeny z nowości i tak dalej, więc jak ktoś jest ciekawy, chce się z nim skontaktować, to może myślę, że pisać tam. No i autor rozwieje ewentualne wątpliwości, a więc jak się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wpadajcie na Facebooka, Discordzika, Twitch Streama i Instant Gaming. No na razie, cześć, cześć!